Pani Marszałek, Panie Premierze, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Wniosek Koalicji Obywatelskiej o wotum nieufności względem ministra Kamińskiego jest niemerytoryczny, słaby i chaotyczny. To po prostu atak polityczny, obliczony jedynie na burzę medialną, bo przecież jaki będzie finał tej historii, to wszyscy wiemy. Uzasadnienie wniosku jest wyjątkowo nietrafione. Mylone są kompetencje ministra w zakresie spraw wewnętrznych z tymi dotyczącymi koordynatora do spraw służb specjalnych. A patronuje temu były minister spraw wewnętrznych w rządzie Platformy Obywatelskiej, ten spod znaku kupy kamieni i płonącej, spalonej budki strażniczej na Marszu Niepodległości. Przechodziłem koło tej budki, kiedy ona płonęła, widziałem osoby, które odbiegały, panie ministrze.
Panie pośle, bardzo proszę uspokoić się.
Patronuje z tymi złymi również dla polskiej policji czasami nie chcemy mieć nic wspólnego. Nie jesteśmy jako Konfederacja opozycją totalną i widzimy, że obecnie w resorcie dzieją się również pozytywne i długo oczekiwane przez środowiska mundurowe rzeczy. Mam nadzieję, że uda się w najbliższym czasie skutecznie rozwiązać szalenie palący problem braków kadrowych, szczególnie w policji, bo niełatwa służba dla państwa polskiego powinna być zawsze należycie dowartościowana, a funkcjonariusze mieć zapewniony możliwy komfort jej pełnienia. Co do pracy pana ministra Kamińskiego, Konfederacja ma jednak własne zastrzeżenia. Choćby takie, jak brak prac nad łatwiejszym dostępem do broni palnej dla odpowiedzialnych Polaków, cicha próba odebrania prawa do broni czarnoprochowej, brak współpracy z MON w zakresie przygotowania projektu kodyfikacji szeroko rozumianego prawa obronnego i bezpieczeństwa, wreszcie brutalne pacyfikacje środowisk narodowych protestujących przeciwko marszom LGBT, między innymi w Rzeszowie. Ponadto prokuratura umorzyła właśnie dochodzenie względem mężczyzny, który został zatrzymany na zeszłorocznym Marszu Niepodległości we Wrocławiu, tym z dzieckiem na rękach, który otrzymał liczne ciosy pałkami teleskopowymi od dwóch funkcjonariuszy. Nie wiem, czy ustalono już, czy doszło tam do przekroczenia uprawnień, czy nie ustalono jeszcze. Ostatnia rzecz, no co prawda z zakresu służb specjalnych, no dziś już tutaj już padła na mównicy upokarzająca rozmowa prezydenta RP z żartownisiami. No, gdzie były służby? Potrzebna jest poselska kontrola nad służbami, również z naszej strony, ale konsekwentnie, pomimo silnego mandatu posłów Konfederacji, dostęp do Komisji do Spraw Służb Specjalnych jest dla nas ciągle zamknięty, co jest dużym błędem. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo. W kolejnej części konferencji.
Panie ministrze, jako szef resortu odpowiada pan nie tylko za własne postępowania, ale też za postępowanie pana ludzi, pańskich ludzi, pańskich wiceministrów. 31 maja złożyłem interpelację, w której domagałem się ujawnienia prac nad ustawą o broni i amunicji. Do dzisiaj nie dostałem odpowiedzi na tą interpelację. 3 lipca zwróciłem się w związku z tym z interwencją do wiceministra Wąsika o ujawnienie tych dokumentów, które ministerstwo przygotowuje. I do dzisiaj tych dokumentów nie dostałem. Minęło już kolejne 14 dni, minęło już czas na odpowiedź na interpelację, minął czas na odpowiedź na interwencję poselską. Pańscy ludzie na to nie reagują. Pan minister Wąsik obiecał mi ten projekt ustawy, obiecał mi potem jakąś notatkę na jej temat, w końcu nie wysłał mi nic. Pański podsekretarz stanu Bartosz Grodecki oszukał mnie zwyczajnie, powiedział, że zaraz wróci z ustawą, po czym przyszedł z jakąś teczką, w której była nic nie wnosząca notatka udająca odpowiedź na moją interpelację, na którą de facto nie odpowiadała, albo to, co tam było napisane, to było nieprawdą. Proszę państwa, tutaj jest Izba Ustawodawcza, a nie w ministerstwie. W tej chwili ogon merda psem i czy państwu posłom tutaj również i Sprawiedliwości to nie przeszkadza, że daliście się zdegradować do roli jakichś botów prezesa, którzy tylko naciskają guziki, a nie jesteśmy w stanie dowiedzieć się, nad czym pracuje ministerstwo. I wysłało ten projekt już do akceptacji do premiera i nadal nie chce ujawnić tego projektu. I dlaczego zatajacie prace legislacyjne przed Izbą Legislacyjną? Domagam się odpowiedzi na moją interpelację i wręczam ją panu ministrowi tym samym niniejszym, żeby pan może osobiście się w takim razie tym zajął.
Dziękuję bardzo. I pół minuty pan poseł Grzegorz Braun. Bardzo proszę. Dziękuję, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Szczęść Boże, no to jest oficjalny załącznik, ja go składam na ręce przedstawiciela Prezydium Sejmu. To jest prasa dzisiejsza, Najwyższy Czas, na 18 stronie, służbami w Konfederację. Tak jest, my mamy swoje zastrzeżenia do tego ministra. Główne zastrzeżenie jest takie, że żaden nie siedzi, ani Sienkiewicz, ani Kamiński. Jakoś wzajemnie nie chcą się posadzić. I tak długo, jak długo budki płoną, pałowani są normalni ludzie stawiający czoła inwazji sodomitów.
Dziękuję bardzo. Czas minął, panie pośle. Lista posłów zapisanych do głosu została wyczerpana.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Debatujemy teraz nad wotum nieufności wobec ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry. Argumenty, które słyszymy z obu stron, nie robią na mnie wrażenia. Przecież z góry wiadomo, że minister Ziobro nie ruszy nikogo z PiS-u. Tak samo jak wcześniej było wiadomo, że minister z Platformy nie ruszy nikogo z Platformy. Mało! Z góry wiadomo, że za rządów Prawa i Sprawiedliwości nie ucierpi nikt z Platformy, a za rządów Platformy nikt nie ucierpi z PiS-u.
A przydałoby się. Przypomnę tutaj słowa z rozmowy pana Wojtunika z panią Bieńkowską o tym, kto według nich stoi za spaleniem budki przy rosyjskiej ambasadzie w czasie Marszu Niepodległości. Chciałbym tutaj dogłębnego śledztwa i skazania winnych. Nie widzę ministra spraw wewnętrznych Platformy, a chciałbym go o coś spytać, czy też jest zainteresowany dogłębnym śledztwem w tym temacie, bo powinien chyba być. Także te państwa argumenty nie traktuję poważnie. Ale argument o braku zmian systemowych już uważam za słuszny. Dotychczasowe zmiany to tylko i wyłącznie walka o wpływy. Potrzebujemy zmian systemowych. Nie ma zgody na dalsze trwanie w tak niewydolnym systemie sądowniczym, w którym zwykli obywatele nie mają poczucia sprawiedliwości, a przedsiębiorcy na wyrok muszą czekać latami. Wszyscy widzimy, że potrzebna jest dziś gruntowna reforma systemowa, tak aby usprawnić nasze sądy, aby uczynić je przyjaznym dla obywateli. Sądy powinny być przede wszystkim szybkie i sprawiedliwe. Sędziów trzeba uwolnić od wykonywania niemerytorycznych, biurokratycznych zadań. Właśnie dlatego jako Konfederacja proponujemy parametryzację sądów, przypisywanie asystentów na stałe do każdego sędziego, wprowadzenie zasady, że sędzią zostaje się na zwieńczenie kariery prawniczej, a nie na jej początek. Uporządkowanie w końcu tematu współpracy sądów z biegłymi, który przysparza wiele problemów. Wprowadzenie elektronicznego obiegu dokumentów, a docelowo proces w jeden miesiąc. To są reformy, na które czekają Polacy. I to jest powód, dla którego powinno się zdymisjonować ministra sprawiedliwości, ponieważ nie zajął się przez te 5 lat żadną reformą systemową. Walka pomiędzy waszymi kadrami naprawdę w tym przypadku jest kompletnie nieistotna, ponieważ żadna ze stron nic nie zrobiła, aby sprawy były rozstrzygane szybko i sprawiedliwie. Może to sprawić tylko systemowa zmiana polskiego sądownictwa.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, bardzo dziękuję panu ministrowi, że zaszczycił nas swoją obecnością, bo na początku tej debaty go nie było, a wydawało mi się, że dosyć ważna jest ta debata. Troszkę smutno jest też, że się właściwie mówię do prawie pustej sali, bo również wydawało mi się, że nie dość, że już się skończył koronawirus, praktycznie został odwołany przecież przez pana premiera, to jeszcze w dodatku mówimy tu o dosyć ważnej sprawie. I zacznę od tej strony. 25 września 2015 roku. Pamiętacie państwo, co się działo tego dnia? Wniosek o Trybunał Stanu dla pana Zbigniewa Ziobro. Większość, którą trzeba było wtedy zdobyć, to było 276 głosów, a za głosowało 271. Nieobecni: Andrzej Biernat, Ewa Kopacz, Piotr Tomański, Leszek Blanik, Cezary Kucharski, Irena Tomaszak-Zesiuk, Marek Hok, Radosław Sikorski, Norbert Wojnarowski. 9 członków Platformy Obywatelskiej zabrakło na sali. Nie wypełnili swojego obowiązku poselskiego. Zabrakło 5 głosów, żeby postawić Zbigniewa Ziobro przed Trybunałem Stanu.
I rozliczyć wszystko to złe, co dotychczas zrobił. O PSL-u koalicyjnym nie wspominam, tam było jeszcze gorzej. Nawet był jeden poseł, który zagłosował za tym, żeby się odczepić od pana Zbigniewa Ziobro. Jakie macie dziś moralne prawo, żeby wystawiać wniosek, który jest z góry skazany na porażkę polityczną, bo przecież większość jest po tej stronie. Ale to dzięki wam, przez was, przez nieobecność tej dziewiątki, pan Zbigniew Ziobro przez ostatnie lata jest ministrem i prokuratorem generalnym. To jest wasza sprawka. Sobie podziękujcie. Ten wniosek dzisiejszy jest absurdalny z waszej strony, jest typowo polityczny, jest biciem piany. Teraz tutaj. Szanowni Państwo, prokuratura od 5 lat wasza. Trybunał Konstytucyjny wasz. Nawet wstawiliście tam komunistycznego prokuratora i posłankę, która zajmowała się właściwie hejtem tylko w swojej publicznej działalności. Sąd Najwyższy też już praktycznie przejęliście. Jeżeli macie wszystkie te mechanizmy, macie takiego genialnego ministra sprawiedliwości, dlaczego Platforma Obywatelska siedzi tutaj, a nie na Białołęce? Przecież wyście szli do wyborów, mówiąc, że wy tych wszystkich złodziei rozliczycie. Wy ich wszystkich powsadzacie. Gdzie oni siedzą? Dlaczego nie w więzieniach? Gdzie siedzi mafia VAT-owska, którą przecież ścigacie i wszystkim opowiadacie, jak to żeście ją zwalczyli?
Dziękuję, panie pośle.
No niestety, szanowni państwo, nieudolność, kolesiostwo, ustawy pisane na kolanie.
Dziękuję, panie pośle. Lista.
To jest wizytówka Zbigniewa Ziobro i dlatego będziemy głosować.
Dziękuję. Dziękuję. Lista posłów.